A gościem Radia P I N jest Witold Michałek, ekspert do spraw gospodarki Bussiness Center Club. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, czy przedsiębiorcy też szykują się na podwyżkę stóp procentowych w kwietniu?
Wydaje się, że tak. O tej podwyżce mówi się od dość dłuższego czasu. I podwyżka, która prawdopodobnie nastąpi o spodziewanej wysokości zero przecinek dwadzieścia pięć czy dwadzieścia pięć punktów bazowych, powinna być już skonsumowana wręcz przy pewnych decyzjach biznesowych, jakie już do tej pory były podnoszone.
Mhm. A czy ten argument, który podnosi już po raz kolejny minister gospodarki Waldemar Pawlak, że z podwyżką stóp procentowych to ostrożnie, bo ona uderza w przedsiębiorców, tym samym uderza we wzrost gospodarczy, schładza gospodarkę, a na inflację przynajmniej teraz wpływa w sposób znikomy, bo ona jest wywołana czynnikami zewnętrznymi, tym co się dzieje na rynkach zagranicznych.
No tak, to jest stary dylemat oczywiście pomiędzy tymi zwolennikami, którzy mówią, że celem polityki pieniężnej, polityki pieniężnej i Rady Polityki Pieniężnej powinna być dbałość o ograniczanie inflacji oraz drugi, drugiej grupy, która mówi, że powinno się też dbać w równej mierze o wzrost gospodarczy. Tutaj e, najwyraźniej premier Pawlak jest zwolennikiem tej drugiej grupy. Tym niemniej trzeba powiedzieć, że e, jeżeli by doszło do sytuacji, kiedy inflacja zaczyna się wymykać spod kontroli, jest to problem o wiele większy niż nadmierne podniesienie stóp w stosunku do oczekiwanych, bo to działa krótkookresowo, a inflacja jest bardzo trudna do ograniczenia, jeżeli się wymknie spod kontroli. Także tutaj o to trzeba przede wszystkim dbać i wydaje się, że Rada Polityki Pieniężnej robi to, no jeszcze nie wiemy, prawda, ale jak do tej pory robi to, co się od niej oczekuje.
A czy ta ostatnia podwyżka o dwadzieścia pięć punktów bazowych styczniowa, jak ją przyjęli przedsiębiorcy?
To znaczy bez jakichś większych komentarzy, w tym sensie, że jeżeli inflacja w Polsce jest powyżej celu inflacyjnego, prawda, to znaczy w lutym miała, wynosiła około trzy przecinek trzy procent, cel inflacyjny jest dwa i pół procent, prawda? W związku z tym wyraźnie oczekuje się, że polityka pieniężna coś z tym będzie robić. Oczywiście należy też powiedzieć, że podnoszenie stóp procentowych musi być robione z odpowiednim wyprzedzeniem. Jeżeli robi się to w reakcji bezpośredniej na jakieś szoki bieżące, to to może nie być właściwy ruch. Tutaj wydaje się, że te oczekiwania inflacyjne i inflacja już wcześniej wystąpiła, w związku z czym te ruchy korygujące są zgodne, że tak powiem, z oczekiwaniami.
Mhm, no i te oczekiwania są też takie, że inflacja będzie spadać w kolejnych miesiącach, a złoty będzie się umacniał, w związku z tym traktując te e, analizy jako przyczynek do, do myślenia o podwyżce stóp bądź nie,
No więc ja bym nie powiedział, że te wszystkich oczekiwania są, że ta inflacja będzie spadać. To jest zależne, zależne także od poziomu wzrostu gospodarczego. Mówi się o tym, że w tym roku wzrost gospodarczy będzie wynosił około czterech procent, natomiast w przyszłym roku ten, ten wzrost gospodarczy będzie niższy. trzy i pół, trzy i osiem, nawet trochę niżej. To oznacza, że jest szansa, że jeżeli będzie trochę niższy wzrost gospodarczy, to jednocześnie inflacja też nie będzie szalała i w związku z tym można ograniczać podnoszenie stóp w przyszłości. Natomiast w tej chwili nie można o tym nic pewnego powiedzieć.
Dziękuję. Gościem Radia P I N jest, był Witold Michałek, ekspert do spraw gospodarki Bussiness Center Club.
Bardzo dziękuję.